Rozgniewają się, że chcesz pogodzić się z bratem? Skaliscy bogowie są aż tak okrutni?
Są sprawiedliwi.
Sprawiedliwość wymaga, żeby oddać zmarłym to, co im się należy.
Co powinienem uczynić?
Pamiętasz, w którym miejscu Aki wpadł do wody?
Na wschodnim krańcu wyspy, niedaleko wejścia do zatoki. Zniosło nas pod igłę Ululi.
To niebezpieczne miejsce. Zdradliwe wiry pochłaniają tam rok w rok co najmniej kilku żeglarzy.
Musimy tam popłynąć. Żeby duch Akiego mógł spoczywać w pokoju, trzeba zwrócić brokwar jego szczątkom.
Nie, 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 nie! Bogowie będą źli. Ja czuję to!
Jarlu, nie lękaj się. Bogowie kochają ciebie, kochali i Akiego. Na pewno tego chcą.
Hmm. Może wystarczy, jeśli popłynę sam. Ostatecznie chodzi o to, żeby oddać miecz, mniejsza o to, czyimi rękoma. Aki miał przy sobie coś, po czym mógłbym go rozpoznać? Coś, co wytrzymałoby pod wodą tyle czasu?
Miał rodowy pierścień.
To powinno wystarczyć. Płynę.